Oni wyjechali wczoraj wieczorem na długi weekend, chciałam powiedzieć majowy, <laughs> ale na długi weekend czerwcowy, sierpniowy. Sierpień już mamy.
Protecting my peace for so long, a little too good, now I'm solo. Watching reruns of the same shows. Almost every party I'm a no-show. Even with green lights I don't go. Never been sure, no I don't know. How does everybody else let go of the ego?
Witam ponownie stolicę.
I barely know the way around my neighborhood. I'm ruminating, I feel no good. Not living life like I know I could. Like I know I could. Like I know I should. Like I know I could. Like I know I could. Like I could. If you would show me, yeah. If you would show me, yeah, yeah. If you would show me, yeah, yeah, yeah.
Dotarłam. Dobry. No, fajne spotkanie. Jemy obiad. Tak, miło spędzamy czas.
Będziemy jeść pyszności zaraz.
Oj, bardzo. Ten krem brzmi bardzo dobrze.
O Jezu, ja jestem taka głodna.
Patrzcie, jak to wygląda. To jest krem z kukurydzy.
Kukurydzy.
Wow.
As much as I should, barely know the way around my neighborhood. I'm ruminating.
A dlaczego w ogóle przyjechałam do Warszawy? Ponieważ ktoś mi bliski robi tu coś ważnego, więc chcę wspierać, a przy okazji trochę odpocząć.
I could. Like I know I could, like I could, if you would show me, yeah. If you would show me, yeah, yeah.
To będzie trudne wyzwanie. Przepraszam bardzo. Ta. Ktoś jest głodny? Tak! Dobra, ale koteczki, ja tu potrzebuję takiej przestrzeni. Troszeczkę, maniusiek.
Dam radę. To jest miska Wanieczka. <laughs> Kocham to. Tak? Proszę pana. Tak? Ta miseczka. Czekajcie, bo dla wszystkich muszą być miseczki, tak? I mamy już następny dzień. Wczorajszy wieczór minął bardzo szybko. Przyjemne spotkania, ale też obowiązki, bo nie wiem, czy rozpoznajecie, ale jestem w chwili obecnej u Klaudii Cukier Puder i jej męża w ich mieszkaniu. Oni wyjechali wczoraj wieczorem na długi weekend, chciałam powiedzieć majowy, <laughs> ale na długi weekend czerwcowy, sierpniowy. Sierpień już mamy. Kinciunio, muszę wyjść, ale wrócę tu za kilka godzin, dobra? Nie obrazisz się? Wrócę do ciebie. Za kilka godzin. No chyba jest foch. Hello. Cześć! Kiwi? Ciotka wróci, wiesz? Tak. Stara gwardia maniaczek, maniaczek, tak, maniulek. <laughs> Rudzia pojechała z Klaudią i z jej mężem, więc została mi czwórka łobuzów, a tutaj jest czwarty, który sobie smacznie śpi, Kewinek. To Kewinuś. No tak. Śpijcie sobie. Później wrócę, będzie jedzonko i tulanko. Moja lumpeksowa zdobycz. Tutaj sobie wszyłam zaszywkę jeszcze jedną. Lniana, taka na rzutko sukienka, więc topik założyłam pod spód z Free People. I idę. No nie, jaki smutek. Tak stwierdziłam, że do pewności zobaczę w ogóle, jaki weekend teraz jest, bo zazwyczaj jest jakiś tematyczny, na przykład francuski, azjatycki. W długi weekend odpoczywamy. Dopiero za tydzień. Nie pójdę na targ śniadaniowy. Naprawdę jest mi przykro, bo nie byłam na nim rok i tak się cieszyłam. No nic, poszukam sobie jakichś innych atrakcji w Warszawie. Co dzisiaj się dzieje? No długi weekend jest. Ja wiem, że wszyscy chcą odpoczywać, ale właśnie wtedy się najwięcej dzieje, tak mi się wydaje. A tu proszę bardzo. A za tydzień weekend koreański. Coś dla mnie. Chociaż koreański to tam dużo jest mięsa i takich mocno doprawionych, ostrych rzeczy, ale no na pewno bym spróbowała. I nie ma. Nie, po prostu.
Dobra, przejrzę tego Facebooka, zobaczę, co takiego jest tutaj w stolicy, co dzisiaj mogę zobaczyć i was tam zabrać. No i dobra, zmiana planów. Zamawiam taksówkę, jadę na pyszne wegańskie lody bezglutenowe i bezlaktozowe. I idę do kina. Tam się ochłodzę, zobaczę sobie drugi raz film. Barbie ponownie po raz drugi i o tym sobie troszkę porozmawiamy później, ale najpierw lody. Good Lood. Sprawdźmy, jakie dzisiaj mają smaki. Dzisiaj jest wegański solony karmel. Wezmę sobie też podwójną porcję polewy pistacjowej. Tutaj jest czym wybierać i są też bezglutenowe rożki. Ale ja wezmę kubeczek.
Just take a look at yourself. Do you really think it's gonna help if you always fighting yourself, trying to forget how you felt? Just take a look at yourself. Can't even be your own friend.
Jakie to jest dobre. Raz, że lubię solony karmel, ale ostatnio były jeszcze lepsze. Co to było? Prażone nerkowce czy coś takiego. Z polewą pistacjową. Solona pistacja, coś takiego. Wziąłem sobie 3 porcje. 10 zł szczęścia. Zara Home się przeniosła. Ten sklep wygląda przepięknie, estetycznie, czysto. No super rzeczy. Nic nie kupiłam, ale być może znalazłam zapach do szkoły idealny. Jeszcze w pięknym opakowaniu. Ale muszę to przemyśleć. To jest ważna sprawa.
That we see we could be anything that we want. You think if they said it, then they must mean it. So you should feel it. Somehow you think that you need it.
Siatka wróciła. Cześć! Maniek, to co? Jedzonko i leżing na balkonie, tak? A, ty już leżałeś. No dobra. Udało się, chociaż powiem wam, że czekały. A tutaj praktycznie większość kotów ma swoje karmy, które najbardziej lubi, różne smaki i swoje miseczki i mało tego, swoje miejsca, w których lubią jeść. To mlaskanie, które słyszycie, to Maniek i Kevin, które tutaj na blacie w ogóle przy mnie, bo już nie mogły się doczekać. Smacznego, koteczki. Te zapachy są przewspaniałe, ale jestem do tego przyzwyczajona. A zaraz będzie leżing z kotkami i opowiem wam co nieco o filmie. Zamykanie i otwieranie puszek. No i nie wiem, czy widać, ale jestem cała z karmy. Dobrze, że mam jeszcze jedną, dwie sukienki tak naprawdę, więc dzisiaj i jutro mam w czym wyjść. Się bardzo cieszę. Posprzątamy to. I dzisiaj skorzystam z kuchni od Klaudii, jej męża. I Zrobię mule, bo wyobraźcie sobie, że na Śląsku od roku po przeprowadzce nie byłam w stanie kupić świeżych muli. Świeżych, nie takich przetworzonych, bo czasem w Biedronce są już przygotowane, które wystarczy podgrzać, jakoś im nie ufam po prostu. Wolę kupić świeże i je sobie przyrządzić. Mieszkając w Warszawie absolutnie nie był to problem. Zazwyczaj dostawy były jakoś w czwartek chyba i można było je kupić. No i właśnie dzisiaj takie kupiłam. Tak za tym tęskniłam, że sobie nie wyobrażacie, bo takie wielkie opakowanie Jumbo XXL, które mi... No można nakarmić tym 3 osoby, dwie to tak konkretnie sobie pojedzą, jak jeszcze da się jakieś grzanki. Naprawdę dobrze je przyrządzam. I takie opakowanie całe kosztuje teraz 25 zł, więc w sumie mniej niż lepszej jakości kurczak. Ty już swoje zjadłeś, panie. Tak, swoje zjadłeś już. Przepraszam bardzo. Nie ma wyjadania po braciszku. Wszystko byś zjadł, nie? Wszystko. To jest kot bez dna. No, więc jeżeli wiecie, nie, <laughs> jeżeli wiecie, gdzie na Śląsku, może w Selgrosie jeszcze nie byłam, ale tak to sprawdzałam po prostu wszędzie, gdzie można kupić świeże owoce morza, takie legit świeże, to dajcie mi znać, bo od roku nie jadłam muli przez to. Proszę pana, proszę, nie. Nie, Kitku, nie. Muszę posprzątać te miski, bo po prostu nie da mi żyć. Łysolku! Ciotka dobrze nakarmiła i teraz są takie pozycje tutaj. Maniek, nic się nie przejmuj. Właśnie, jak tu komuś dobrze jest. Oj. Gdzie ty chcesz wejść? No, to tak nie wypada, wiesz? No nie wypada. No co ty robisz? <laughs> O, to będzie kino. Gdzie ty? Proszę pana, co to za zachowanie jest? <laughs> Czy tobie się nie podoba moja sukienka? No komuś było ewidentnie zimno i chciał mi wejść pod spódnicę, więc pomimo upału stałam się grzejniczkiem. I sobie tak będziemy teraz, tak? Tak się będziemy ogrzewać. No dobrze. No to chwilowy leżing.
I don't wanna stay here, no. Ain't gonna keep it low now. If you wanna go, Let's go. Let's wrap it up and hit the road. I just got an awesome vibe. Striking the winner post now. Liberty's on my mind. We've taken off, we've left the ground. You
Kochani, nie wiem, czy to widać, ale ja tam widzę na niebie serduszko tęczowe. Piękne.
will never regret the things that we'll do. 'Cause I wanna drive through the summer night. And when we are old and gray, we'll look back at this, the summer night, the summer night, the summer night. Sleeping in the back of a van, roaming in the wilderness. We don't ever need a plan. We'll be alright, just you and I. Singing from the top of our lungs, dancing by the lakeside. Gonna do it while we're young. In a moment it will all be gone. You gotta understand that we get one chance, one chance. You will never regret the things that we'll do. 'Cause I wanna drive through the summer night. And when
Czy wiecie, jak mija mi ostatni dzień pobytu w Warszawie? Bardzo spokojnie. Wspaniale po prostu. Jestem totalnie zrelaksowana. Wstałam, zjadłam pyszne śniadanko w świetnym towarzystwie i zostałam w domu z kotkami. Z tego względu, że no chciałam sobie gdzieś wyjść, ale dzisiaj jest tak niemiłosierny upał, że byłoby ciężko, ale to nic, bo ja jestem człowiekiem. Ale kotki jednak musiałyby zostać zamknięte w domu, a tak mogłam z nimi spędzić czas, puścić powietrze, puścić klimatyzację. No i mam nadzieję, że też się ze mną dobrze bawiły. Ja uwielbiam towarzystwo zwierząt, bo się wtedy bardzo relaksuję. Nie wiem, czy też tak macie, ale zwierzęta są super pod tym względem. No więc tak sobie dzisiaj, nie? Fajnie, z ciotką. Mam nadzieję, że fajnie spędziły ze mną czas. Ale o czym wam miałam opowiedzieć? Oczywiście o Barbie. Dlaczego drugi raz poszłam do kina? Chociaż rzadko tak robię. Oczywiście jest mnóstwo filmów, które widziałam dziesiątki razy. Swoją drogą dajcie znać w komentarzach poniżej, który z filmów możecie oglądać niemalże bez przerwy. I macie jakąś taką swoją rutynę, bo to, że Kevin w święta, to wiadomo, no większość z nas tak ma. Natomiast są filmy, które bez problemu możemy oglądać po dziesiątki razy, czy nawet setki i sądzę, że nam się nie znudzą. Ja mam tak z filmami katastroficznymi, na przykład z Pojutrze, San Andreas 2012, Jądro Ziemi i tak dalej, i tak dalej. No, fajne świąteczne oczywiście filmy to jak najbardziej. Do komedii czasem wracam, na przykład Narzeczone mimo woli, Friends with Benefits i tak dalej. Do takich komedii często wracam. Titanic, nie? To są filmy po prostu, do których się wraca. Natomiast teraz chciałam pójść do kina jeszcze raz na Barbie. Dlatego, żeby docenić to, jak ten film powstał. Już stricte tak jakby od zaplecza, kiedy się dowiedziałam, że cała scenografia była robiona ręcznie do tego filmu, w tak starym stylu. Myślałam, że to jest grafika, tak oglądając. Przy pierwszym oglądaniu po prostu bardziej się skupiłam na tym, co ten film ma nam przekazać, niż stricte wizualnych jakichś takich efektach. Więc chciałam pójść jeszcze raz. Ale co do samego odbioru, to ja się bardzo dobrze bawiłam na tym filmie. Ja początkowo byłam nastawiona na zasadzie, o kurczę, zobaczę jakiś głupkowaty film, taką komedię odmurzającą, że ten Ryan Gosling to chyba mi się odwidzi jakoś po tej roli i w ogóle. A tutaj nagle okazało się, że film wzrusza, rozśmiesza, naprawdę jest bardzo dobry. Ale najbardziej bawiła mnie cała otoczka tego filmu i jak, no niestety, bardzo dużo mężczyzn kompletnie nie zrozumiało przekazu, albo widzieli inny film, albo, no nie wiem, jakoś zrobili jakąś nadinterpretację, bo jakby nie było, ten film jest przeznaczony od lat 13, a interpretacja tego filmu równa się interpretacja jakiegoś wierszyka w podstawówce. To naprawdę nie jest trudne. I chyba największym hitem była interpretacja filmu pewnego polityka, który stwierdził, że Barbie na końcu idzie do ginekologa po pewien zabieg. Nawet nie wiem, czy mogę tutaj mówić. Zabieg na A. Ja nie wiem, jaki on film oglądał. Ale tak, generalnie mnie to bawiło, bo wydaje mi się, że to jest film, który powinna zobaczyć każda też nastolatka, każda dziewczynka, bo dorosłe kobiety to wszystko wiedzą, one to dosłownie odczują. Ci mężczyźni, którzy oglądali ze zrozumieniem, a mnóstwo takich było, to też poniekąd mogli to odczuć. Ci, którzy się mocno oburzyli, że jest to jakiś feministyczny film, mimo że tam absolutnie czegoś takiego nie ma, albo że ten film to jest jakaś nienawiść kobiet wobec mężczyzn i tak dalej, że ostatecznie kobiety tam wygrywają w tym filmie, no to poniekąd mogli się poczuć tak jak kobiety od zawsze, tak jak my się czujemy bardzo często. Fajny film, no nie wiem, teraz może będę wam spoilerować, ale myślę, że warto o tym porozmawiać, bo To jest faktycznie fenomen. Pomijając już marketing tego filmu, jak to wszystko powstało, szapoba, dawno czegoś takiego nie było, to naprawdę ma fajny przekaz i zaskoczył mnie bardzo. Po pierwsze, relacja matki z córką, która jest wzruszająca. Relacja kobiety z kobietą. Nienawiść kobiet wobec siebie, złośliwość lub po prostu taka miłość i wsparcie. To wszystko było zawarte w jednym filmie. Oczywiście sam Barbieland kontra świat realny, no to to były dwa zupełnie inne światy i w tym Barbielandzie kobiety robiły absolutnie wszystko, to one rządziły światem i miały nadzieję, że oczywiście w świecie realnym kobiety dzięki nim, dzięki tym lalkom Barbie, również odnoszą sukcesy, zawsze są na pierwszym miejscu, są zawsze silne i pełne takiej mocy sprawczej. A później się okazało, że niestety jest wręcz odwrotnie. No i do czego <laughs> zmierzam, że mężczyźni nie zrozumieli, ponieważ na końcu była taki motyw, kiedy już Ken zrozumiał, że no to nie do końca tak wygląda, że ten patriarchat to też nie jest dobre rozwiązanie, że źle się w tym czuje, że jednak trzeba postarać się żyć po swojemu. I była taka scenka, jak jeden z Kenów pyta pani prezydent, czy w takim razie on może gdzieś tam być na jakimś super wysokim stanowisku. Ona mu odpowiedziała, że nie, nie, jeszcze nie czas na to, ale jakieś tam niższe. To nie było zwycięstwo kobiet, to było dosłownie odzwierciedlenie tego Barbielandu w tym realnym świecie, a raczej odwrotnie, tego realnego świata w tym Barbielandzie, że Barbieland teraz jest na tym samym etapie, w którym jesteśmy my, czyli kobiety mają już więcej praw, no ale jeszcze nie mogą być na tym szczycie, na tych najwyższych stanowiskach, więc to było po prostu pokazanie rzeczywistości w tej końcówce filmu. Więc mi się to bardzo spodobało. Bardzo, bardzo, bardzo fajnie to było przekazane. Naprawdę się wzruszyłam. I jeszcze to, że ja znam historię powstania, jeżeli się interesujecie tym, może nie interesujecie się, a warto by było, bo wtedy zupełnie inaczej się patrzy na taki film. Film, kiedy widzimy, że tam pojawia się Ruth, <laughs> czyli kobieta, która stworzyła Barbie. Jest ten motyw historii, jak to wszystko powstało, dlaczego, zabawa jakimś filmem, sam ten wstęp, kiedy Barbie się pojawia. To wszystko gdzieś tam są takie małe smaczki warte docenienia. Nawet same te ubrania, domki, Nawet ten ambulans, no to przecież to jest pokazanie, tak jakby w tym filmie, w realnym świecie Barbie, tych zabawek, którymi bawiłyśmy się w dzieciństwie, które dalej są produkowane, które kiedyś były produkowane. Więc bardzo fajnie jest historia całej tej zabawki przedstawiona w tym filmie. Jest to przeplatane po prostu z naszymi prawami i z tym, jak kobiety i mężczyźni są traktowani w tym naszym życiu i naszym świecie, więc nie wiem, rozgadałam się na ten temat, ale naprawdę ten film porusza wiele wątków i każdy może znaleźć coś dla siebie, co może go po prostu podbudować, więc chyba ten film miał raczej wywołać uśmiech niż takie nerwowe jakieś reakcje, co niektórych panów, tak mi się wydaje, nie? Dobra, widzę, że się rozgadałam, baterię muszę sobie wymienić, a ja się teraz pakuję, jeszcze chwilę tutaj posiedzę z kotkami i chyba was gdzieś jeszcze zabiorę. Mhm. Zdecydowanie. A niech będziesz tęsknić za ciotką? Chyba tak. Nie? How dare you? Kiwuś. Kiwi. Oj. Z tym panem się mocno zakumplowaliśmy. Co? No. Pancia cię ogrzewała, co? Oj, znowu mruczy. Boże, jaki ty jesteś super! Aż mi się Sfinksa zachciało, wiecie? No i dojechałam do Agaty. Szybkie odwiedziny, bo musiałam poznać kotka.
Siedzi tam.
Siedzi. Miau. Coś jeszcze chcesz widzom powiedzieć? Taka znajdka osiedlowa.
Ona jest camera shy, wiesz? Ona nie lubi za bardzo.
<laughs> Nie?
Ja ją próbowałam nagrać, ona tak ucieka trochę.
I taka piękna.
No chodź.
Nie wstydź się. To jest ta kotka, której szukałyśmy z Agatą pewnej nocy, o północy, żeby ją nakarmić.
No. Żeby ją nakarmić.
Więc Agata ją po prostu przygarnęła. Leona!
<laughs> Jak ona zainteresowana.
Leonka! Aha, no dobra, zostaliśmy olani.
Mhm. Chyba tak oficjalnie bym powiedziała, że ktoś inny przejął jej zainteresowanie.
Aha, no to paluna. No i wracamy. Kierunek Śląsk. Dziękuję Wam bardzo za tego vloga z takich 3 dni w stolicy. Nic takiego super ekstra się nie działo, ale to był naprawdę fajny dla mnie czas. Wypoczęłam. Tak jak Wam już kiedyś mówiłam, że ja wcale nie potrzebuję dwutygodniowych wakacji pełnych nic nie robienia, żeby wypocząć. Czasem mi wystarczy taki 1-2 dni, tylko po prostu w jakimś dobrym towarzystwie, Gdzie głowa moja odpoczywa. Tylko tyle. Albo gdzieś nad wodą, albo w lesie, albo właśnie w fajnym towarzystwie. Więc dziękuję, że byliście ze mną i do zobaczenia. Może w jakimś następnym vlogu, albo w końcu makijażowym filmie. Tak, wiem, tęsknicie za tym, ale te upały są straszne do kręcenia filmów. Ja nie mam klimy. <laughs> Więc... Ale będą, ale będą. Dobra, nie przedłużam już, zmęczona <laughs> jestem, a jeszcze droga przed nami, więc do zobaczenia. Pa.